Witam, witam serdecznie w magazynie audiowizualnym Polaraxa. Dziś druga część Artefaktów Mocy i od razu przechodzę do zapowiadanego artykułu na temat napadu na Muzeum Starożytności w Bagdadzie. Artykuł pochodzi z 17 kwietnia 2003 roku i opublikowano go w Chicago Tribune. Cytuję. Iraccy urzędnicy muzealni i armia amerykańska uważają obecnie, że szeroko nagłośniona grabież zabytków ze światowej sławy Muzeum Narodowego była prawdopodobnie dobrze wykonaną kradzieżą, być może zaplanowaną przed upadkiem Bagdadu. Urzędnicy ustalili, że większość grabieży, do której doszło w muzeum, w którym znajduje się ponad 170 tysięcy artefaktów ludzkiej cywilizacji, dotyczyła maszyn biurowych i mebli, podobnie jak i w innych budynkach rządowych, i że zabrano tylko wybrane zabytki. Ludzie, którzy tu plądrowali, wiedzieli, czego chcą. To nie byli przypadkowi rabusie, powiedział Donny George Yukhana, dyrektor generalny Irackiej Państwowej Rady do Spraw Zabytków, stojąc przed muzeum i trzymając w górze cztery noże do cięcia szkła z czerwonymi uchwytami i calowymi srebrnymi ostrzami, które znalazł muzeum. Podkreślił, że repliki eksponatów muzealnych, które dla nieokrzesanego tłumu wyglądałyby równie realistycznie jak autentyczne przedmioty, pozostały nietknięte. Obszerna kolekcja egipska muzeum, która jest cenna, ale nie jest unikalna na skalę światową, również została zostawiona w spokoju. Oznacza to więc, że ci ludzie mają ogromną wiedzę na temat tego, co chcieli zdobyć. Mieli maszynki do cięcia szkła, klucze do skarbców i było to wyraźnie coś bardzo dobrze zorganizowanego i skoordynowanego wcześniej. Myślę, że to napad zorganizowany gdzieś na wysokim szczeblu. Wygląda to na operację służb wywiadowczych i brzmi to tak, jakby rabusie wykorzystali grabież jako pretekst, aby wejść do muzeum i zabrać te naprawdę, naprawdę ważne artefakty z Mezopotamii.
Niezależnie od cech lub charakterystyki tych artefaktów, to była grupa złożona z ludzi bardzo dobrze zorganizowanych, dobrze poinformowanych i bardzo konkretnie szukająca czegoś, czego nie można znaleźć nigdzie indziej na świecie. Wszyscy inni rabusie poza tą jedną grupą skupiali się na maszynach biurowych i na meblach, ale ci dobrze zorganizowani ludzie skoncentrowali się na konkretnych, najbardziej unikalnych artefaktach. Brzmi to tak, jakby realizowali jakiś plan, który został wdrożony, zanim doszło do samej inwazji. I tak kończy się artykuł z Chicago Tribune. I co Państwo o tym myślicie? Nieźle, prawda? W takiej sytuacji jak ta trudno jest konkretnie wskazać, kto to zrobił, bo mamy tylko poszlaki. Kradzieży dokonali zawodowcy i nie pozostawili po sobie śladów. Gdyby ktoś chciał wymienić tych zawodowców z nazwiska, zapewne nie pożyłby długo. Wymieniony w artykule Donny George Youkhana, ówczesny szef irackich starożytności, archeolog wykształcony w USA i człowiek, który mógł mieć wiedzę na temat ludzi, organizacji bądź instytucji, które dokonały napadu na bagdadzkie muzeum. Nieoczekiwanie zmarł w 2011 roku w wieku zaledwie 60 lat. Dlatego jeśli ktoś próbuje prowadzić na ten temat jakiekolwiek spekulacje, może to robić tylko w formie literackiej. W serii książek pod tytułem Secret Machines, gdzie jedna z nich, napisana przez Toma DeLonga razem z A.J. Hartleyem, opowiada o tajemniczym Maynard Consortium, gdzie obraca się miliardami dolarów, poszukując nie tylko artefaktów mocy, ale realizując takie dziwne programy jak nigeryjski program kosmiczny. Bardzo trudno jest odpowiedzieć na pytanie, co się za tym kryje, ale nie ma wątpliwości, że kryje się tam coś, co wywala ze skarpetek wprost w kosmos. <laughs> Tak, tak, na nigeryjskiej rakiecie. Doradcami DeLonga podczas pisania tych książek byli wspomniani już przeze mnie eksperci od takich operacji z firmy Lockheed Martin. W realnym świecie taką firmą mogła być The Carlyle Group, firma, która udawała, że szuka złóż ropy, a prowadziła podejrzaną działalność wywiadowczą i handlową. Szefem tej firmy był George Bush starszy, który był także dyrektorem CIA, dwukrotnym wiceprezydentem USA, a także przez jedną kadencję prezydentem USA. Jego syn George młodszy był także dwukrotnym prezydentem USA. Obaj niezwykle intensywnie interesowali się Irakiem, ale jak się później okazało, iracka ropa ich za bardzo nie obchodziła.
Linda Moulton Howe zaprosiła kiedyś do swojego studia dziwnego człowieka o nazwisku Eddie Abbott. I ten człowiek podawał się za kogoś, kto należy do takiej grupy jak wspomniana Maynard Consortium i opowiadał o tych irackich artefaktach i o tym, co robią Amerykanie w Iraku. Powiedział wprost, że Bushowie ruszyli na wojnę w Iraku po to, aby zdobyć starożytne artefakty. Linda zapytała go, o jakie artefakty chodziło, a ten koleś odparł, że o takie jak Arka Przymierza, czyli artefakt mocy mający siłę masowego rażenia. I powiedział na koniec, że to, czego szukano, zostało znalezione. Nie podał żadnych szczegółów i nawet nie wiadomo, na ile można mu wierzyć. Ale tego typu historie nieustannie krążą, tak jak ta, którą kiedyś od niechcenia rzucił Elizondo. Jakby nie było, pracownik kontrwywiadu, że odnaleziono zaawansowaną technologię w jakimś starożytnym miejscu. Na pytanie, jaka to technologia, Elizondo zastanowił się na chwilę i powiedział, że taka, jakby w grobowcu Tutanchamona znaleziono całego Jumbo Jeta. Jest to oczywiście tylko analogia, ale czytając pomiędzy wierszami, można się domyślać, że natrafiono na coś niezwykłego. Istnieje interesująca teoria, że w Nevadzie znaleziono ogromny pojazd kosmiczny obcych, który nie dało się przetransportować i dlatego wokół niego zbudowano całą bazę wojskową. A dziś znamy to miejsce jako Strefa 51. Dlatego, aby spróbować napisać, o co w tym wszystkim chodzi, trzeba się odwołać do fikcji literackiej. I jeden z moich ulubionych autorów, Peter Levenda, napisał niezwykłą trylogię pod tytułem Kod Lovecrafta. Zasadniczo ta książka jest fikcją literacką, ale znając autora wiem, że próbuje on wykorzystać taką formę do napisania o prawdziwych wydarzeniach i miejscach, starając się nie łamać rozmaitych klauzul tajności i ujawnić rozmaite rzeczy, które często po prostu pale się nie mieszczą. W kodzie Lovecrafta Peter Levenda opowiada niezwykłe historie. I te historie muszą mieć jakieś konkretne i prawdziwe źródło. Książka Kod Lovecrafta opowiada o innej książce, która nosi tytuł Neronomicon i jest to księga wiedzy tajemnej, która jest przewodnikiem dla czcicieli Cthulhu, arcykapłana starożytnych, władcy podziemia, szamana zmartwychwstałego, obiecanego Mesjasza, ukrytego imama Mahdiego, Chrystusa, Antychrysta, awatara Kalkiego, który powróci ze swojego sekretnego miejsca śmierci pod ziemią i oceanami, aby przywrócić planetę jej pierwotnym kolonizatorom spoza gwiazd.
Ale zawiera również metody ich powstrzymania. To książka o otwarciu bramy, a także o sposobie jej zamknięcia. To Ewangelia, której nie wolno ujrzeć światła dziennego ani jej wyznawcom i wielbicielom, ani jej najzacieklejszym przeciwnikom. To tajemnica, która musi pozostać tajemnicą, przynajmniej dopóki gwiazdy nie będą w odpowiedniej pozycji. Kiedy Peter Levenda opowiada w wywiadach o tej historii, sprawia wrażenie, jakby osobiście znał ludzi, którzy byli złodziejami książek i zostali przyłapani na największej kradzieży książek w historii Ameryki Północnej. I tacy ludzie rzeczywiście istnieli. I po prostu odwiedzali biblioteki uniwersyteckie i różne miejsca, z których kradli starożytne książki i mapy i sprzedawali je kolekcjonerom. I najwyraźniej jedną z tych książek był Necronomicon. W 1965 roku Jazydzi z Lelisz, a Lelisz to dolina w północnym Iraku, na równinie Niniwy, gdzie znajduje się najświętsza świątynia Jazydów, dowiadują się, że książka Necronomicon trafiła do neonazistowskiej enklawy w Stanach Zjednoczonych, skąd została skradziona przez dwóch prawosławnych mnichów, którzy następnie przetłumaczyli kilka jej fragmentów. Oryginał książki jednak znika ponownie, by pojawić się w Muzeum Bagdadzkim po tym, jak został zakupiony na czarnym rynku przez agentów Saddama Husajna. Inwazja na Irak i ataki na Muzeum Bagdadzkie dają klanowi Jazydów okazję do przejęcia książki i ukrycia jej w tajemnicy w Lelisz. Ale wieść o tym dociera do agentów Al-Kaidy, Hezbollahu, Hamasu, Druzów w Libanie i Alawitów w Syrii, a także Jamaat Islamija w Azji Południowo-Wschodniej i Irańskiej Gwardii Rewolucyjnej, a także do nowych graczy w temacie, takich jak Boko Haram w Nigerii i Państwo Islamskie w Iraku i Lewancie. Księga jest z jednej strony zarówno zagrożeniem dla ich ideologii, jak i potencjalnym źródłem wielkiej, niszczycielskiej mocy, aby pokonać ich wrogów. Istnieje tam jeszcze inna grupa, dla której księga zawsze była podstawowym pismem i ukrytym skarbem, który został odkryty i który zostanie użyty do wskrzeszenia Cthulhu, pierwszego kapłana gatunku istot o mocy podobnej do bogów, którzy kiedyś dotarli na ziemię. Ta grupa jest starsza od wszystkich innych i jest religią, korzeniem wszystkich religii, ponieważ jest religią założycieli wszelkiego życia na planecie Ziemia, źródłem jej kodu genetycznego, oddechem i krwią spoza gwiazd, które dały życie rasie ludzkiej.
Ten kult Cthulhu, oparty o kapłaństwo Dagona, pana otchłani, czekał na ten moment, aby znów się pojawić. Bo jest to idealny moment w historii ludzkości, kiedy myśl, słowo czy obraz podróżuje z jednego końca globu na drugi w mikrosekundach. Coś takiego jest w stanie zapewnić materialną podstawę dla wcielenia się tych bogów. H.P. Lovecraft napisał kiedyś książkę zatytułowaną Historia Necronomiconu, w której opowiada, że żył kiedyś pewien człowiek, który nazywał się Abdul al-Hazred i nazywano go szalonym Arabem. Mówi się, że ten szalony poeta żył w Sinaja w Jemenie w czasach kalifów Umajadów około 700 roku naszej ery. Odwiedził on ruiny Babilonu i poznał podziemne sekrety Memfis. I spędził 10 lat samotnie na wielkiej południowej pustyni Arabii Roba al-Kalija, czyli pustej przestrzeni starożytnych, i Dana, czyli szkarłatnej pustyni współczesnych Arabów, która jest uważana, że jest zamieszkana przez złe duchy i potwory śmierci. O tej pustyni opowiada się wiele dziwnych i niewiarygodnych legend. Pod koniec życia Al-Hazred mieszkał w Damaszku. O jego ostatecznej śmierci lub zniknięciu w 738 roku naszej ery opowiada się wiele strasznych i sprzecznych ze sobą rzeczy. Ibn Khalikan, biograf z XIII wieku, mówi, że poeta został porwany przez niewidzialnego potwora w biały dzień i został pożarty na oczach dużej liczby przerażonych świadków. O jego szaleństwie opowiada się różne historie. Twierdził on, że widział wspaniałe Erum, czyli miasto filarów, i że znalazł pod ruinami pewnego bezimiennego, pustynnego miasta szokujące kroniki i sekrety rasy starszej niż ludzkość. Był muzułmaninem czczącym nieznane byty, które nazywał Yog-Sothoth i Cthulhu. I on miał być autorem księgi Necronomicon. Czy śladów tych demonów i sposobów na kontakt z nimi szukali złodzieje z bagdadzkiego muzeum? Ha, moja intuicja podpowiada mi, że tak właśnie było. I bardzo chciałbym przeczytać Państwu tę książkę Lewendy, ale jest ona brutalna i kontrolerzy mediów będą kręcić nosem. Rozejrzę się zatem za jakimiś opcjami. A za artefaktami mocy w sposób poważny i zorganizowany rozglądali się naziści. W marcu 1944 roku strome szczyty otaczające starożytną twierdzę Katarów Montsegur w południowej Francji rozbrzmiewały ryczącymi silnikami maszyn wojskowych. Ciężarówki i samochody należały do batalionu niemieckich żołnierzy SS, dowodzonych przez najważniejszego komandosa Adolfa Hitlera.
Sztandarterführera SS Otto Skorzenego. Mający ponad 2 metry wzrostu Skorzeny był większy niż życie, a jego wyczyny podczas II wojny światowej tylko wzmocniły tę reputację. Stara blizna po pojedynku przecinała jego twarz od lewej kości policzkowej do podbródka, zyskując mu przydomek Szrama. Odsunięcie Mussoliniego od władzy, a następnie lądowanie aliantów we Włoszech skłoniły Hitlera do wysłania swoich wojsk do kraju, który do tej pory nazywano Vichy we Francji. Chciano w ten sposób chronić rzekomo miękkie podbrzusze Europy. Naziści uzyskali swobodę przemieszczania się w historycznym regionie Langwedocji, położonym u podnóża Pirenejów, które oddzielają Francję od Hiszpanii. Ale na początku marca 1944 roku coś więcej niż zwycięstwo militarne zaprzątało myśli Skorzenego, gdy jego wojska wkroczyły na teren obejmujący Montsegur i wioskę Rennes-le-Château, miejsce wielkiej tajemnicy od czasu odkrycia dziwnych dokumentów przez młodego księdza w 1891 roku. Myśli Skorzenego bez wątpienia koncentrowały się na poszukiwaniach bajecznego skarbu, który, jak uważano, został znaleziony przez niemieckiego pisarza i badacza okultyzmu o nazwisku Otto Rahn. O wczesnym życiu Rahna wiadomo niewiele, poza tym, że urodził się 18 lutego 1904 roku w Michelstadt i kształcił się w zakresie literatury i filologii na Uniwersytecie Berlińskim. Podczas nauki Rahn zafascynował się legendami o Świętym Gralu, a także mało znanymi wówczas Katarami, czyli tak zwanymi czystymi, jak ich nazywano, którzy sprzeciwiali się Kościołowi rzymskiemu i w związku z tym zostali zgładzeni w papieskiej kampanii wojskowej w 1209 roku, znanej jako Krucjata Albigeńska. Na początku lat 30. Rahn dużo podróżował po regionie Langwedocji w południowej Francji, badając jaskinie u podnóża gór Pirenejów. Tutaj zdobył wiedzę z pierwszej ręki o Katarach i ich potomkach, z których wielu było członkami słynnego zakonu templariuszy. Książka Rahna, Krucjata przeciwko Gralowi, została opublikowana w 1933 roku, w tym samym roku, w którym Hitler doszedł do władzy. Ta i inne książki o Katarach i legendach o Gralu, a także liczne artykuły podróżnicze zwróciły na niego uwagę szefa SS Heinricha Himmlera, który podobnie jak wielu innych wysoko postawionych nazistów interesował się artefaktami i wiedzą okultystyczną. Wiedza Rahna na temat Katarów i templariuszy najwyraźniej zaintrygowała Himmlera, ponieważ Rahn został wcielony do SS jako porucznik w 1936 roku.
Himmler i jego kumple musieli być zachwyceni Rahnem, który znalazł powiązania pomiędzy katarską twierdzą Montsegur a jaskinią, w której przechowywany był święty Graal, zwaną Montsavat, wspomnianą w eposie rycerskim Parsifal Wolframa von Eschenbacha w XIII wieku. Rahn wierzył, że odkrył ostateczne miejsce spoczynku wielkiego skarbu starożytności, w którym znajdowały się takie artefakty mocy jak tablice Mojżesza, Puchar Grala, znany jako Szmaragdowy Puchar, a być może nawet dawno zaginiona Arka Przymierza. W marcu 1944 roku naziści mogli swobodnie przemieścić wojska do Langwedocji w poszukiwaniu tego starożytnego bogactwa, znanego jako skarb króla Salomona. Dla Rahna było już jednak za późno. Do 1939 roku Rahn rozczarował się swoimi nazistowskimi przełożonymi. Zrezygnował ze stanowiska w SS w lutym 1939 roku, a zaledwie miesiąc później zmarł podobno z powodu wychłodzenia po tym, jak złapała go śnieżyca podczas wyprawy pieszej w góry. Krążyły pogłoski, że został zabity w obozie koncentracyjnym. Narodowo-socjalistyczny ideolog Alfred Rosenberg zanotował, że Rahn popełnił samobójstwo, przyjmując cyjanek zarówno z powodów polityczno-mistycznych, jak i osobistych. Niezależnie od tego, jak umarł, wiedza Rahna została zachowana przez Himmlera. Skarb króla Salomona jest największym skarbem znanym ludzkości. Jego fascynująca historia służy jako oś czasu dla ewolucji zachodniej cywilizacji, którą można prześledzić od starożytnej Mezopotamii aż do II wojny światowej. Złoto, srebro i drogocenne kamienie szlachetne, takie jak diamenty, perły, szmaragdy, bursztyny, ametysty, topazy, szafiry, rubiny, turkusy i inne, składały się na tę bezcenną kolekcję bogactw. Ale skarb Salomona zawierał również bogactwa zupełnie innego rodzaju. Obejmował starożytne zwoje, teksty i tabliczki, na których wyryto część najbardziej ezoterycznej i okultystycznej wiedzy świata. Wiedza ta była przekazywana przez tysiące lat od czasów pierwszej na świecie odnotowanej cywilizacji w starożytnym Sumerze w dzisiejszym Iraku. Tysiące przetłumaczonych sumeryjskich tabliczek opowiadają o zadziwiającej technologii, najwyraźniej używanej przed potopem Noego. Fragmenty starożytnej wiedzy, które przetrwały Wielki Potop, stanowiły istotę bogactw, które zostały przetransportowane do Egiptu przez Abrahama, dziedzica sekretów Henocha i biblijnego patriarchę zarówno Arabów, jak i Żydów.
Abraham, pochodzący z Sumeru, znany wcześniej jako Abram, według niektórych tradycji miał posiadać tablicę symboli reprezentujących całą wiedzę ludzkości, przekazywaną od czasów Noego. Znana Sumerom jako tablica przeznaczenia, jest właśnie tą tablicą wiedzy, znaną wczesnym Żydom jako Księga Raziela. Podobno ta księga dostarczyła królowi Salomonowi jego ogromnej mądrości. Uważano, że ta zakodowana wiedza znajduje się w Torze i innych starych hebrajskich tekstach, takich jak Sefer Jezirach, czyli Księga Stworzenia, i Sefer Hazohar, Księga Światła. Te księgi, które poprzedzają Talmud, kompilację wczesnych żydowskich praw i tradycji, spisanych po raz pierwszy w V wieku naszej ery, powstały na wieki przed czasami Jezusa. Według Księgi Światła tajemnice mądrości zostały przekazane Adamowi przez Boga, gdy jeszcze przebywał w rajskim ogrodzie Eden, który, jak się powszechnie uważa, znajdował się między rzekami Tygrys i Eufrat. Te starsze tajemnice zostały następnie przekazane przez synów Adama Noemu, a następnie Abrahamowi na długo przed tym, jak Hebrajczycy zaistnieli jako odrębny lud. Ale co się stało z samym skarbem Salomona? Co się stało z bogactwem, zarówno skarbami, jak i wiedzą, które znalazło miejsce spoczynku na wzgórzu świątynnym w Jerozolimie wraz z budową świątyni Salomona prawie 1000 lat przed narodzeniem Jezusa? Większość tego skarbu wpadła w ręce Rzymian, gdy splądrowali Jerozolimę po żydowskim powstaniu w 66 roku naszej ery. Ukrycie całego skarbu spowodowałoby, że władze rzymskie rozpoczęłyby wyczerpujące poszukiwania. Tak czy inaczej, Rzymianie zadowolili się tym, co znaleźli. Najlepsza część skarbu, w tym zarówno bogactwo, jak i wiedza, zostały bezpiecznie zakopane pod wzgórzem świątynnym i niemal zapomniane, ponieważ większość przywódców religijnych została zabita lub zabrana do Rzymu jako jeńcy. W 410 roku naszej ery Alaryk, który był dowódcą oddziałów pomocniczych Wizygotów cesarza Teodozjusza, splądrował Rzym. Alaryk został ogłoszony królem Wizygotów po śmierci Teodozjusza i rozpoczął marsz na Rzym po inwazji na Grecję i północne Włochy. Był to pierwszy udany atak na Rzym od ponad 800 lat. Wojska Alaryka zdobyły część skarbu Salomona w Rzymie wraz z innymi łupami wojennymi.
Kiedy Alaryk wycofał swoje siły, skarby świątyni Salomona poszły z nimi, napisał pułkownik Howard Buckner, były oficer medyczny 45. Dywizji Piechoty. Tę tezę podpiera praca Otto Rahna, który w 1933 roku napisał o czterech młodych mężczyznach, którzy odkryli szkatułę w jaskini w Pirenejach. Rahn pisał, cytuję: czy ta szkatuła z relikwiarzem była częścią skarbu Salomona, który został zabrany przez wizygockiego króla Alaryka z Rzymu do Carcassonne w 410 roku naszej ery? Według ostatniego wielkiego starożytnego greckiego filozofa Proklosa, jaskinia była wypełniona przedmiotami, które kiedyś należały do króla Salomona, króla Hebrajczyków. Koniec cytatu. Wizygoci złożyli łupy u podnóża Pirenejów w rejonie Langwedocji, który miał stać się południową Francją. Obszar ten obejmuje twierdzę Katarów w Montsegur, a także małą wioskę Rennes-le-Château. Tajemnice tego skarbu zostały przekazane przez Gotów i wczesnych Franków Katarom, czyli czystym z południowej Francji. Uważali oni swoje chrześcijańskie wierzenia za czystsze niż wierzenia Kościoła rzymskiego, prawdopodobnie dlatego, że mieli dostęp do oryginalnych dokumentów i nie byli zależni od hierarchii kościelnej w zakresie tłumaczenia i interpretowania Biblii. W rzeczywistości, według Otto Rahna, wierzenia Katarów były w dużym stopniu pod wpływem druidów, kapłanów i wróżbitów, którzy rozprzestrzenili się z Mezopotamii przez wschodnią i zachodnią Europę aż do Wysp Brytyjskich. Kataryzm był dziwnym połączeniem starożytnego kultu ziemi, wschodniego mistycyzmu, gnozy i elementarnego chrześcijaństwa. Rahn zauważył egzotyczną mieszankę etniczną regionu Langwedocji. Cytuję: W III wieku przed naszą erą nastąpiła imigracja ludów z Kaukazu na zachód. Fenicjan, Persów, Medów, Getulów, a właściwie Berberów z Afryki Północnej, Ormian, Chaldejczyków i Iberów, napisał. Przed zatwierdzonym przez Watykan rozlewem krwi prowincje południowej Francji były praktycznie niezależnymi republikami, które pozwalały na niezwykłą swobodę edukacji i kultury. Żydom przyznano te same prawa, co reszcie obywateli. Zarówno rolnictwo, jak i sztuka kwitły. Wielu Katarów, będąc chrześcijanami, mimo to nadal czciło boginie żeńskie Izydę i Atenę, podobnie jak ich goccy i frankijscy przodkowie.
Nie jest to pewne, ale badacze mocno podejrzewają, że ten ukryty skarb, strzeżony przez Katarów, zawierał także miedziany zwój, podobny do wytrawionego zwoju miedzianego, znalezionego wśród zwojów z nadmorza Martwego w 1947 roku w Qumran, na północno-zachodnim brzegu Morza Martwego. Po przetłumaczeniu w połowie lat 50. na Uniwersytecie w Manchesterze, zwój ten okazał się inwentarzem wielkiego skarbu i najwyraźniej był jedną z kilku kopii, gdzie szczegółowo opisano miejsca ukrytych hebrajskich kosztowności. Mam nadzieję, że ta historia Państwa zaciekawiła i będzie jeszcze trzecia część. A dziś dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Mówił Chris Miekina.